Witam ponownie na kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się założeniem nowego paska, założeniem alternatora po naprawie, czyli wymianie tego regulatora. Trochę wiecznie jest. No i jak się uda, to jeszcze sprawdzę, ile pompuje turbosprężarka w obecnym stanie przed regeneracją. Także zaczynamy. Trzeba będzie jeszcze wymienić ten wąż zasilający olej do turbosprężarki, bo tu ma przeciek, dotknął wcześniej mi tutaj, jak widać, do, do plusa. Dobrze mówię, tak, do plusa zwarcie nastąpiło i coś się tam stało. Chyba ostre się zrobiły druciki takie na wierzchu. No i przekuły chyba ten przewodzik, także to się wymieni. Na razie jest tylko przyłożone szmatką, żeby tam olej nie pobrudził wszystkiego. No i kurde, tik się popsuł, czekamy, jest w serwisie, żeby pospawać te przewody tu, tu wtedy zaczęliśmy spawać, coś się zaczęło dziać z nim, no i nie pospawaliśmy. Nie wiem, może się uda, to na chwilę na tą rurę się przekręci przepływomierz, żeby to w miarę jakoś chodziło, bo później przepływomierz i tak będzie do wyrzucenia, będzie map sensor, komputerem wszystko tam będzie sterowane, także na razie tylko będzie tak do testów i do przejechania do warsztatu oddalonego o tam spory dystans stąd. Także na razie auto trzeba będzie zrobić tak, żeby tam dojechało, a na miejscu będzie rozebrane do gołego, do zera i całe będzie zrobione od podstaw. Na razie tak maksymalnie pod sześćset koni będziemy próbowali zrobić, ale no zobaczymy. No, na więcej chyba nie ma co, bo będzie na standardowych korbach, a te są akurat grube, bo bez V V T I-a, także powinny wytrzymać. Damy śruby A R P na głowicę i dół, także powinno to wszystko wytrzymać. Tu wcześniej, wcześniej kurde było spawane. Pospawaliśmy ten wastegate, to ter-, teraz jest więcej tam miejsca. Tą rurę trzeba będzie wydechową tu pospawać w dół, skierować tam i połączyć wydech. No i będzie to może jakoś na razie hulało. A potem i tak to wędruje do innego auta. Także tu jest tylko tymczasowo. Dobra, bierzemy się, bierzemy się za montaż alternatora. To już jest zrobiony. Nie wiem, czy w poprzednim filmie pokazywałem go, czy nie, ale w L S czterysta był zrobiony.
I tu to samo, ale regulator został wymieniony, tak już wszystko działa, trzeba go tylko zamontować. Tu jest więcej miejsca jak w L S czterysta, także pójdzie szybciej. Musiałem podpiłować tutaj dolot, bo na, za mało miejsca tu było, żeby zapiąć węża. Później to i tak to będzie całkowicie stąd wywalone, nie będzie potrzebne. Ale wszystko ładnie szmatką zakryte, żeby opiłków nie naleciało. Teraz będziemy testować to. Nic tam nie wleciało. Tu teraz przewód tak samo. Trzeba olejowy zakręcić z powrotem. I zaraz, kurde, może jeszcze zrobi się testy. Alternator już na swoim miejscu zamontowany. Tu zaraz pomału będę próbę robił tego doładowania. Nowy pasek Gatesa założony. Musiałem sprawdzić na schemacie, jak idzie, bo już chyba z miesiąc był zdjęty i zapomniało mi się, jak to szło. Ale już jest tak jak trzeba. Zaraz wszystko sprawdzę i sprawdzimy, podepniemy manometr, zobaczymy, jak to pompuje, czy coś pokaże. Także za chwilę będzie może wiadomo. W dzisiejszym odcinku zrobimy test doładowania turbo. Ogólnie głównie chodzi mi o wskaźnik, bo wcześniejszy kupiłem, okazuje się, że coś nie działa. Podejrzewam, że coś jest z tym niby a la map sensorem. Coś nie tak, bo w ogóle zegar się nie, wskazówka nie wychyla. Przyszedł już następny. Mamy też yy, ciśnienie oleju też przyszło. Ale tego na razie nie będę miał jak sprawdzić, bo dzisiaj jest już zbyt ciemno. Najpierw chcę sprawdzić manualnie tu, czy wszystko działa, a później będę testował, jak turbina dmucha, bo turbina idzie do regeneracji z racji tego, że była kupowana, używana. No i jak się okazało, rozkręciłem ją, to ma tam łopatki od, od wydechu, są coś delikatnie uszkodzone, także na pewno nie osiągnie pełnej mocy. A chcę ją sprawdzić przed, przed daniem do regeneracji, ile w ogóle dmucha, jest w stanie dmuchnąć w takiej kondycji jak jest i po tej regeneracji, żeby było porównanie, czy jest lepiej. Tego może nie będę wyciągał, tak wygląda ten czujnik, czujnik, wskaźnik. Tu ma wyjścia. W poprzednim kable trzeba było, kable trzeba było od, od tego całego map sensora trzeba było złączyć tutaj. W tym jest o tyle dobrego, że już ma wszystko, co trzeba, połączone. Jedynie są wyprowadzone wyjścia prądowe na podpięcie do stacyjki.
Także ja tu zaraz kamerę skierujemy tutaj w dół, żeby było widać. Wężyk podłączymy. Tu jest wężyk. Kompresor napompowałem, powietrze gotowe. Taki maluteńki dali, no ale cóż, będzie trzeba, to się założy odpowiedni. Ale podoba mi się w tym wskaźniku z tej firmy, że jest, że wszystko już jest, nic nie brakuje. Kupiłem też E G T, a w E G T w ogóle nie dali mi kostki połączeniowej, całkiem inna jest do, do czujnika i do wskaźnika, także nie mogę tego podłączyć. Mam akumulatorek z samolotów do podłączenia na dwanaście woltów. I teraz tak, tu mamy te kabelki. Może wezmę tak. Dobra, tu mamy wskaźnik, kabelki. Podłączymy plus, minus, czyli czerwony, czarny. Żółty to jest podświetlenie i biały to jest po zapłonie ze stacyjki się podłączacie, żeby wam się wskaźnik zapalał, jak włączycie zapłon, żeby darmo się nie palił. I tak, podłączę minuska. Minus jest. Damy plusa. Nie wiem, czy ja to trochę króciutkie te kabelki, ale jest. Dobra. Zobaczmy, ile dmuchnę. Coś się rusza, a podciśnienie? Tam ma jeszcze przełącznik pod spodem. Guziczek, można zmieniać tryby pracy. Gdzie to jest? Tu jest. Czyli tu mamy coś takiego. Nie wiem, tu musiałbym poczytać jeszcze, co to wszystko oznacza, bo tu ma jeszcze jakieś wskazania. Zobaczymy z tym pikiem. Dobra, to jest tak. A, i sprawdzę jeszcze ten sensor, bo z tego drugiego jest identyczny, ta sama kostka, identyko. Zobaczymy, czy wina jest w sensorze, a czy w tych, w tym zegarze jest coś nie tak. Także zaraz się okaże.
No tak, coś z nim jest nie tak. Od razu wskazówka zeszła na sam dół, a jak podłączę ten dobry, to jest na zero. No, czyli coś jest tam uwalone. Coś z nim jest nie tak. Dobra, testujemy go. Mam powietrze z kompresora. Zobaczymy, ile ja tu dmuchnę im. Nawet ładnie działa. Coś tu widzę, jakaś kontrolka miga. Nawet trzech barów w tym momencie nie mam na kompresorze, także do końca go nie pociągnę. Zobaczymy, jak poprzełączam, co się tam będzie działo z tym. Z pikiem. Tak mniej więcej w turbinie będzie dmuchać. Dobra, czyli ten mniej więcej elegancko działa. A jeszcze ciekawe, jakbym ten podpiął i sprawdził go, sprawdził go z tym czujnikiem od tego, bo na bank jest ten czujnik uszkodzony. No, rozepnę zasilanie. Ten czujnik podmienię i zapnę do tego poprzedniego zegara. Dobra, jest. Zasilanie. Tu mamy tak, zielony z białym, w tym poprzednim trzeba było z, z razem połączyć. I tu też dwa minusy do siebie, plus podświetlenie i ze stacyjki impuls. Czyli tak, minus podłączymy. Damy plusika. A jeszcze może tu wam postawię, żeby było widać, to, że to ten teraz jest.
Damy plusika. Ten tak wygląda mniej więcej. Nie wiem, czy to widać. On ma jakieś podświetlenia? Tu się nic nie zmienia, tylko jeden kolor chyba jest. A nie, z przodu jest tutaj. Tu jest tego typu. Dobra, zostawimy na zielonym. Zobaczymy teraz. Już widzę, że działa. Czyli jednak ten niby map sensor jest popsuty. Tak, bije tutaj. Czyli ogólnie wskaźnik dobry. Podciśnienie działa. Nadciśnienie, doładowanie boost też działa. Nie mam ciśnienia, na kompresorze już jest niecały bar, znaczy ponad lekko, między barem a półtora. Tamten chyba, <clears throat> ten drugi chyba lepszy mi się wydaje tak kolorystycznie. Czy już bynajmniej wiadomo, że to, co mi sprzedali, coś jest z tym nie tak. Trzeba to podmienić. Teraz tak, tego dajemy na bok. Idzie z powrotem ten. Idę włączę kompresor. <clears throat> Po naciśnięciu odpowiedniej kombinacji tego przyciska widzę, że można zmieniać to podświetlenie na mocniejsze, słabsze. Tak teraz przytrzymujemy chwilę dłużej. I teraz możemy regulować barwę podświetlenia, mocniej czy słabiej. Do, idzie do najmocniejszego i potem znowu do najsłabszego. Zatwierdzić chyba trzeba przytrzymać znowu. Albo samo. Albo trzeba poczekać. Chyba już jest. Chyba mi nie łączy teraz kabel. Któryś. Dobra jest.
<clears throat> To chyba można ustawić sobie wartość, przy jakiej ma nam tam kontrolka chyba mignąć. Zobaczmy na piętnaście P S I. Nie wiem, czy żeby zatwierdzić, trzeba przytrzymać jeszcze raz dłużej, a czy po prostu trzeba puścić. Chyba trzeba poczekać. Coś poprzełączałem, bo wcześniej przy dwudziestu czy dwudziestu pięciu mi gdzieś migała ta kontrolka, teraz chyba prawie przy trzydziestu. Także taka zabawa. Jakby ktoś był ciekawy, co to za firma, to wygląda to mniej więcej tak. No powiem, że nawet podoba mi się. Ładnie zapakowane, nic nie brakuje. W porównaniu do tego wcześniejszego, no to niestety nawet te kabelki takie, no dają wam takie, kurde, żebyście sobie szukali co z czym połączyć. No tu już jest elegancko w, w tym, nie, w tym to mówię? Nie w tym. W tym jest akurat wszystko ładnie już połączone. Trzeba tylko plus z minusem podłączyć, podświetlenie też do plusa i, i tyle. No w tym musicie już tutaj sami sobie montować. No i mi się wydaje, że ten właśnie drugi ma fajniejsze bariery. No zależy może od gustu jeszcze, co się komu podoba. Tu mamy jeszcze następny, przyszedł, ten jest z innej chyba też firmy. Ten jest do tego ciśnienia oleju, także może uda się zobaczyć jeszcze ciśnienie oleju, jak tam teraz wygląda, czy jest w dobrej kondycji, czy nie. Także widzimy się pewnie za chwilę przy aucie. Z miesiąc czasu był nieodpalany, także zakładam masę. Dobra. Dawno nie słyszałem pracy silnika, zobaczymy, jak to znowu chodzi. Dobra, odpalamy sprzęt. Kierownica się zablokowała. Zobaczmy, czy odpali.
Troszkę głośno. Na razie, na razie ciągnie z atmosfery normalnie. Tutaj zasłoniłem wy-, ten, kompresję. Także jeszcze nie wiem, gdzie ja tu podłączę zaraz przewód. Dobra, zrobimy taką prowizoryczną próbę, ile to dmucha.
Nie wiem, czy coś widać w ogóle. Chyba, chyba jest za daleko. Nie wiem, ale chyba nie da się tego sprawdzić za bardzo. Podejrzewam, że za dużo jeszcze jest wszędzie nieszczelności, także tu jest bardzo mały otworek w tym króćcu, także za słabo to powietrze chyba tu idzie. Przydałby się większy, może wtedy by się dało to jakoś zmierzyć, a tak to na ten moment chyba tego nie zmierzę. Może spytam się chłopaków, czy mi nie zmierzą, ile to pakuje, ale kurde, niewyraźnie widać przez to nagranie. Nie wiem, czego tak słabo. Za bardzo chyba razi to. No, no raczej dzisiaj nie, nie, nic z tego nie przetestuję. Coś za mało to pokazuje, niemożliwe, żeby tylko pięć P S I ładował. W niedługim czasie pojawi się na kanale może i to auto, będzie jakiś klip. Zobaczymy, jeżeli będą chętni zobaczyć to. No i jeżeli ktoś chętny jest, y, dalej obserwować to, co się dzieje z tym silnikiem, jak to będzie wyglądało, trzeba subskrybować kanał i przyglądać się, co się będzie działo. Na pewno, na pewno w niedługim czasie coś tu więcej będziemy działać z tym tematem. Także na razie.